Cześć wszystkim, z tej strony VEKSI, to kolejny odcinek z Fortnite. Dzisiaj nagrywamy sobie tylko FAMAS Challenge i naprawdę zostawcie tę subskrypcję i łapkę w górę za to, co teraz robię, bo naprawdę jestem trochę już zmęczony, jest 22:21. Nagrałem film taki dosłownie sam, ale bez dźwięku. Dźwięk mi się w ogóle nie nagrał, więc miejmy nadzieję, że teraz mi się nagra i że po prostu wszystko będzie zgodnie z planem. Więc co? Dzisiaj tylko FAMAS Challenge. Prawda? O co w tym chodzi w ogóle? Wiadomo, tylko FAMAS, gramy tylko FAMASem. I oczywiście, jeżeli będę spadał, no to po prostu mogę wziąć każdy przedmiot, tak? Każdy przedmiot, a jak znajdę FAMASa, byle jakiego, no to po prostu muszę wszystko wyrzucić. Oczywiście leczenie możemy sobie każde brać, jakie tylko zauważymy. No i co? Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodoba. Co? Lecimy już do gierki. Jesteśmy już w busie, no i mam nadzieję, że teraz będzie wszystko po prostu hulać, że tak powiem. I co? Tylko gdzie by tutaj teraz widzę?
Ponieważ no jakby, o, chyba teraz mnie lepiej nawet słyszycie, przepraszam. Gdzie by tu polecieć, bo jakby, no, gdzie mogą być famasy? Dobra, lecimy sobie tutaj, miejmy nadzieję, że tutaj będą jakieś famasy. No i co? Musimy jakoś wygrać grę tylko famasami, nie? Więc ewentualnie tylko famasem jednym. Ile chcemy famasów, tak możemy mieć. Prawda, więc co? Jezus, ale lagi coś dzisiaj mam. Czy to są potki? Tu, gdzie to jest? Nie. A to... Kurde, to jest... Wiem, ale było mówione, że wszystko, co znajdę pierwsze, możemy oczywiście brać. Po prostu wszystko, co znajdę, mogę brać, dopóki nie znajdę Famasa, tak. Jeżeli znajdę Famasa, wszystko oczywiście wyrzucam. No i zaczynamy wtedy challenge. Jezus, co mi się z pingiem dzisiaj dzieje, nie wiem. Dobra, tam jest chłop, słuchajcie.
Tam jest chłop. Chciałbym go bardzo dojechać, chociaż no z tych... No z tych, kurde, broni to tak średnio. Ale no kurde, przynajmniej go zabiliśmy. Dobra. Szukamy Famasa, bo kurde, zaraz się skończy gra i w końcu nie znajdziemy, nie? Więc dobra, zbijemy sobie oczywiście ślurpa. No i co? Bierzemy nasz pojazd. Mamy tutaj chłopa, ale nie chcemy się z nim bić, ponieważ nie mamy Famasa, a nam jest potrzebny. Ale tu jest natomiast chłop, z którym się będziemy bić natomiast... Czemu ten chłop? Oj, oj, oj. Widzowie, on jest bardzo spocony. Dobra, zabiłem go z pistola, nie? Więc... Ej, dobra, mamy Famasa, mamy Famasa, wyrzucamy wszystko, wyrzucamy wszystko, mamy Famasa i tylko FAMAS Challenge teraz się zaczyna. W ogóle szybciej to zrobiłem, szybciej znalazłem Famasa w tej grze niż w tamtej, w tej nieudanej, prawda? Dobra, oczywiście leczenie możemy brać wszystkie, jakie tylko możemy. Dobra, przerolujmy sobie tutaj. Mamy to, mamy to. Dobra, mamy normalnie tyle leczenia, że to hit. Ale mamy jednego tego, tak średnio bym powiedział. Dobra, wypijmy sobie tą potkę. Później sobie to rzucimy i będziemy mieć już normalnie nawet miejsce na drugiego famasika, więc to akurat będzie spoko. Zbijmy sobie trochę matsa tutaj, bo macy też naprawdę są przydatne. No i co? W ogóle jak wam mija dzień? Możecie napisać w komentarzach i w ogóle powiedzcie mi, czy chcecie, żebym streamował na przykład na Twitchu, bo na Twitchu też widziałem, że niektórzy streamują i naprawdę fajnie im to wychodzi. I czy wy też byście chcieli, żebym ja na przykład streamował na Twitchu, czy też nie. Dobra, mamy tutaj jakiegoś bota. Co można u niego w ogóle kupić? Aha, takie... Nie wiem jak te soczki. Dobra, soczki po prostu. Soczki można kupić takie. Można gdzieś tu drugiego Famasa poprosić? Można, czy tak? Czy tak średnio, co? To może tutaj gdzieś? A, tutaj są skrzynki chyba. No niby są gdzieś tutaj trzy skrzynki, ale gdzie? Dobra, to jest jedna. Nie mamy Famasa drugiego, ja bym bardzo chciał drugiego Famasa, widzowie. Bardzo bym chciał. Dobra, tutaj jest skrzyneczka. Nie mamy Famasa.
No kurde, fajnie by było tego Famasa znaleźć, ale... Niestety chyba nie znajdziemy. Dobra, chyba się trzeba by było wybrać do już strefki. Aha, no to super, żebym przejechał. Dobra. Miejmy nadzieję, że... Bo kurde, chciałbym jeszcze jednego Famasa znaleźć i dopiero dojeżdżać chłopów. Bo jeżeli mam z jednym Famasem biegać... No to tak wiecie, średnio. Ej, co mi się dzisiaj z internetem dzieje? Mamy tutaj chłopa w środku. Wyciągamy Famasa i co? Nawalamy, nawalamy. Nawalamy z Famasa. On się leczy, on się leczy. On ma biało, ponieważ leczy się. Dobra, ale mamy drugiego fraga z Famasa oczywiście tylko. I co tu jest? Skrzynka. Famas, proszę. No nie, nie, jednak nie Famas. Oj, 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 no to lipa. Ale tutaj poczekajcie, mamy chyba. Proszę, no Famasik, no, no nie. Akurat taka pompa, której no nie lubię za bardzo, ale... Zawsze coś, dobra. Przerolujmy, mamy chłopa, mamy chłopa, weźmy to, ale mamy chłopa, gdzie ten chłop teraz jest? Tu. Nawalamy z Famasa, tylko fajnie by było, jakby coś on dostał. Czemu on nic nie dostaje, słuchajcie? Przecież ja mu idealnie trafiałem. Czemu on nic nie dostawał? No, widzowie, widzieliście to? Ja mu idealnie trafiałem i nic nie dostałem. Nie wiem, o co chodzi. Jestem już w busie, no i co? Gdzie by tutaj teraz, słuchajcie, polecieć, żeby był ten Famas? No, powiem wam, że nie poleciałbym jeszcze raz tutaj, bo mi się nie chce. <laughs> Polećmy może na Podzielicę. Może coś tam będzie fajnego, ale wątpię. I miejmy nadzieję, że jakoś teraz wygramy, bo no nie chciałbym, kurde, teraz wiadomo co się wyłożyć. <laughs> Więc co, miejmy nadzieję, że jakoś to będzie, że ping jakoś nam to ustabilizuje. <laughs> I co? Mi się wydaje, że polecimy na początku tutaj, a nie wiecie, tak polecieć od razu tam, bo tam możemy zginąć bardzo, bardzo szybko. Dobra, mamy mgiełkę, ale my nie chcemy mgiełki, tylko chcemy Famasa. No ale... To chyba nie dzisiaj.
Tak. Dokładnie. Dobra, wypijmy sobie to. Tam się w ogóle nawalają, dobra. W sumie możemy tam iść, ale... I tak bez Famasa. Czy to jest... Tak, to jest Famas. Dobra, słuchajcie, wyrzucamy wszystko. Wyrzucamy wszystko, bierzemy Famasa, tylko Famasa mamy. I teraz tak, tylko bierzemy i nawalamy z Famasa. Nic innego po prostu, nic innego. Ktoś mnie zaprasza, <laughs> ale mamy na razie go gdzieś, niestety. Przepraszam, jeżeli to będziesz oglądać. Mamy chłopa, mamy chłopa. On tu idzie, on tu idzie, on się poci. On się poci. Nie, słuchajcie widzowie, my to giniemy. Jestem już w busie. No i co by, gdzie tutaj teraz polecieć, nie? Ja nigdy nie wiem. Prawdopodobnie zaraz zginiemy, ale co, kolejna próba na podzielicę? Nie, mi się wydaje, że nie. Lecimy. A, dawajcie na... Tak zwane kino moim zdaniem, bo kurde, teraz każdy tam leci, tak samo jak było w tamtym chapterze, nie, nie w chapterze, sezonie, że było kino, no i każdy leciał na kino. Więc to tak naprawdę jest to prawie to samo, nie? Dobra. Tylko miejmy nadzieję, że teraz nikt nas nie dojedzie, bo to jest akurat trochę sadgę by było. A dobra, tutaj będzie chłop, tu będzie chłop. Mamy, nie no super, nie? Mamy naprawdę super broń ogólnie. Nie wiem, czy mieliście taką, nazywa się nic. Dobra, niestety, ale mamy tylko pompę. Kurde, gdzie ten chłop jest? O tu. Słuchajcie. Idźmy tak po cichu jakby. Ło! Dobra, słuchajcie, tego nie było. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i co? Subskrybujcie ten kanał i przepraszam, że to dzisiaj nie wyszło. Ten challenge niestety nie wyszedł, ale tamten kurde wyszedł, zajął czwarte miejsce, no ale niestety nie nagrał się dźwięk. Więc co, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Subskrybujcie ten kanał, łapkę zostawcie, no i oczywiście Napiszcie w komentarzu, co mam jeszcze dalej dla was nagrywać. No bo za bardzo nie mam pomysłów, prawda? No i fajnie by było, jakbyście coś mi tutaj fajnego zapodali w komentarzach. I co? Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał jeszcze raz. No i co? Do zobaczenia. Cześć!